Ci. O, Gideon Meatplant to jest mapka świni. A tu będę miał problem, bo mam dwa poziomy. Dobra, strzelam, że będą u góry. Źle trafiłem. Ojej, oj, oj, oj! Siemano, Klodetka! Chyba se umrzemy, chociaż zale zależy. Dobra, mam pierwszego. Szybko pułapeczka, cyk i do widzenia. Dobra, nie ma tu nikogo z latarką, żeby nie było przypału. Kici, kici, kici. Gdzieś tu była Feng. Gdzieś się tu czaiła Feng. Feng, Feng, Feng. Chodź tu. Nieładnie! Tak, rzuć paletę. Dzięki. Oj. Tak, uciekaj od tej palety. Dobrze, dobrze, dobrze. Kici, kici, Klodetko. What? Okej. O, pomachamy nią trochę. Ciekawe, czy ma takie coś też na swoim ekranie. Dobra, szukamy typa, który ma pułapkę na głowie. Trochę go podenerwujemy. Ktoś tu biegł. Słyszę jęki. U góry. O, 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 o. Widziałem ocalałego. Chodź tu. Tu jest hak.
Cicho! Nie tak głośno. Dobra, następny. Cichutko, cichutko. Feng! Chodź tu! Dobrze ci tak. Chodź tu, chodź tu. Dobrze, dobrze, pomyliłaś się, tak. I tobie pułapkę założę na pewno na głowę. Nie lubię Feng. Hmm, gdzie tu jest hak? O, jest hak na dole. Nie kręć się, ej, nie kręć. Nie, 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 nie. O! Nie trafiła z pułapeczką. Tak, uciekaj, uciekaj. Uciekamy. What? Dobra, zostawimy ją na razie. Nie chcę biega, może nie ściągnie tego. A będę pamiętał, że ona tam chce iść. Oj, ktoś tu ma sprinta. O, unlucky. Ajajaj. Pobiegło się w złą stronę. Aha, paletka, dobra. Okej, kupuję czas. Tamten ściągnął pułapkę, dobra. Wszystkie palety zrzuć. A nie, tej nie zrzuciła. Okay.
U góry jest. Ojej, oj. Nie robi. Nie dobry. Oj, uciekła mi. Aj, na dole robi. Dobra. Okej, git. Dobra, poszła po inną pułapkę. Dobra, du- straciła dużo czasu, więc te surwy tak głośno słychać? Dokładnie. Jak nie ma się Iron Willa, to tak słychać, wiesz? Ja mam jeszcze zgłoszone dźwięki, tak więc... Dobra, ona poszła tam. No chcę, żeby ta Feng zginęła od tej pułapki. Nie lubię Feng. Dlatego chcę dla niej takiej śmierci. Oj. Chcę ją wystraszyć. Wystraszyła się!
<laughs> Ja pierdzie. What? <laughs> Nie, <laughs> nie mogę. Nie mogę, nie mogę. To jest dobre, to było dobre. Lol. Zginęła prosto przede mną, nie? No chodź się. Ty masz klucz! To niestety, sorry, ale umieramy. Nie, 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 nie. Nie jest klucz. Nie lubię ludzi z kluczem. Kluczyki są fe w dybydy. A gdzie jest ziomeczek, który ma pułapeczkę na główce? Ciebie sobie przypilnuję. Czyżby tam był? Nie. Oj, tam był, dobra. Nie wypaliło mu. To będzie szedł teraz tu. O. Unlucky. Jak ja lubię torturować. God damn it, to jest coś pięknego. Typo nie może uciec. Dobra. Spróbuję jeszcze raz tego samego? Nie, nie mówcie, że jest taki. Tu go nie ma. <clears throat> A, typa z kluczem właśnie. Jest typ z kluczem.
O nie, ściągnął pułapkę, goddammit. O, to chyba pitną teraz mi. Coś czuję, że pitną mi. To nie jest robione. Czemu te dźwięki są jakieś zepsute, czy mi się wydaje? Tu jest gościu z kluczem? Nie, to nie jest ten. Czemu ja słyszę tu typa? Zranionego. Hmm, dziwne. Hmm, ciekawe, to jest podejrzane. To jest typo z kluczem. Tu jest typo, tu jest typo. Chodź tu, typie. Chodź tu, typie, chodź tu, chodź tu, chodź. On wie, on wie, on wie! Ciebie nie chcę. Chodź tu, chodź tu, oddawaj klucz. Rzucaj go na ziemię. Masz. No kurde, będzie mi tu z kluczykiem chodził, nieładnie. Rage mode. Dobra, nara. Dzięki. Good morning, motherfucker! Oj. Patrz, jak jej twarz otworzyło, patrz. Ojej, musiało boleć. Gdzie jest tamta? No tu jest. <laughs> Zdziwiony. Lol. Decisive Strike? A nie, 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 dobra, nie będzie działał.
Dobra. Klodetka. A masz tu jeszcze hita, a masz. A masz. Świnka cię nie lubi. Dobra. Tym razem było dość łatwo, nie powiem. Ciekaw jestem, jakie to są rangi. O, trzynasta. Aha, <laughs> dobra, to dlatego. A, dwunasta. No to nic nie miał, nie? Aha, on miał broken key, no dobra. Dobra, spoko. To co, teraz surwa se pyknę, nie?